Zyszczy nam, spuści nam, Kyrieleison. Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison.
Maryjo, Królowo Polski,
Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Jestem
przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Bogurodzico Maryjo, wieczorna apelowa go, go, godzina na koniec dnia jest dla nas czasem stawania w Twojej obecności, przypominaniem sobie o tym, że jesteś z nami. Wprawdzie to my teraz o dwudziestej pierwszej śpiewamy wobec Ciebie, Bogurodzico, jestem, pamiętam, czuwam. Ale to Ty, Maryjo, przez cały dzień, noc, każdą chwilę i godzinę naszego życia wobec nas, swoich dzieci, najdoskonalej wypełniasz te słowa. Bo to słowa, które chyba najpiękniej określają postawę matki wobec dzieci. Matka jest obecna, nieustannie pamięta z troską i miłością o dziecku i czuwa przy nim, bo dzieciom często zdarza się nie czuwać nad sobą. Jesteś, Maryjo, Królową i Matką codziennej troski o nas. Słowa jestem, pamiętam, czuwam są dla nas ciągle zadaniem, a w Tobie wypełniają się one do końca i określają Twoje królowanie i bycie matką wobec nas wierzących, Twoich dzieci. Bardzo potrzebujemy, Maryjo, Twojego jestem, Twojej obecności. Bardzo potrzebujemy doświadczać tego, że jesteś z nami, nawet jak my nie umiemy być przy Chrystusie i przy Tobie. A zwłaszcza wtedy, gdy się zagubimy, gdy coś niszczy nasze życie, zabiera pokój, jedność, miłość. Twoje ratujące nas jestem jest tak wyraźnym doświadczeniem dla wszystkich, którzy tu na Jasną Górę przychodzą, pielgrzymują. Jak często przychodzą tu ludzie, którzy czują, że tracą życie, szczęście, swoją tożsamość, własne jestem. Uchodzi z nich życie, tracą nadzieję, radość, miłość, bo doświadczyli choroby, choroby grzechu. Przychodzą tu ludzie i drżą nawet, bo myślą, że nie są godni, by dotknąć się Jezusa, że grzesznikom nie wypada, choć właśnie na grzeszników Chrystus czeka. Tu spotykają się najpierw z Twoją obecnością, z Twoim, Maryjo, jestem. I przez Ciebie, dzięki Twej modlitwie i wierze, sami z wiarą dotykają się w sakramentach Jezusa Chrystusa, a to prowadzi ich do uzdrowienia.
Jasna Góra jest świadkiem, to miejsce jest żywym świadectwem uzdrawiającego przychodzenia do Chrystusa przez Ciebie, Maryjo. Twoje jestem wprowadza nas w obecność Bożą. Przez Twoją obecność w naszym życiu wchodzimy świadomie w przestrzeń obecności Tego, który jest. Nie ma życia poza Bogiem. Nie ma uzdrowienia poza Nim. Nie ma lekarzy na rany grzechu i na cierpienia, które bywają konsekwencją grzechów. Tylko Bóg. Przyprowadzaj tu na Jasną Górę całą Polskę, Maryjo. Pielgrzymów ze świata i tu i wszędzie prowadź nas do Chrystusa, bo jesteś bramą niebieską, bramą do nieba, do obecności Boga, który uzdrawia, który leczy w Jezusie Chrystusie, który dał nam w swoim Synu nowe życie i daje nieustannie. Dziękujemy Ci, Maryjo, za Twoją obecność, Twoje jestem w naszym życiu. I za Twoje pamiętam wobec nas, Matko nasza, dziękujemy. To Twoje, Maryjo, pamiętam nie jest tylko pamięcią historii naszego życia. Twoje pamiętam jest wierną miłością wobec nas, Twych dzieci. Masz wobec nas, Maryjo, zawsze masz miłość. Nawet jak bardzo się gubimy, nawet jak błądzimy uparcie, to nie przestajesz nas kochać. I choćby w naszym życiu były potopy gorsze niż ten szwedzki przed wiekami, i choćby ciemności zdawały się zalegać i w sercu, i na zewnątrz, jak nieraz w historii naszego narodu, i choćbyśmy jak ślepcy czasem żyli i ślepo wybierali to, co niemądre, to Ty mówisz nam na Jasnej Górze: pamiętam o Tobie. Wierna jestem w miłości wobec Ciebie, moje dziecko, nawet jeśli Ty wierny tej miłości nie byłeś. Twoja miłość, Maryja jest, Maryjo, jest odbiciem wiernej miłości Boga wobec nas. Dziękujemy Ci za to Twoje wierne kochanie, bo ono pozwala nam przejrzeć, wzbić się ponad ciemności, nie stracić nadziei, bo człowiek kochany chce żyć, chce się podnosić. Dziękujemy, Maryjo z Jasnej Góry, za Twoje pamiętam, które jest wierną miłością wobec nas, Kościoła i naszego narodu. Czuwasz przy nas, Matko nasza. Twoje czuwam jest modlitwą budzącą nasze sumienia, by i one czuwały. Twoje, Maryjo, czuwam jest wobec nas trwaniem z wiarą i nadzieją, nawet wtedy, gdy my już tę wiarę i nadzieję tracimy. Twoje czuwanie jest wiarą w nowe życie w nas, wtedy, gdy wydaje się, że już coś się skończyło, że czegoś nie da się odbudować. To zawsze zwycięstwo przychodzi przez Ciebie, czuwającą, to znaczy oczekującą przy nas na Chrystusa, który przychodzi podnosić nas do nowego życia.
I choćby inni w nas zwątpili, i choćbyśmy sami umarli dla łaski i miłości, to Ty dalej wierzysz. Wierzysz w nowość życia w nas, które powstaje z martwych w Chrystusie Jezusie. Ty nie tracisz wiary w moc Syna Bożego. Tam, gdzie inni widzą w nas słabość, upadek, małość, Ty ciągle widzisz w nas dalszą drogę do życia. Tobie, Maryjo, wiary nie brakuje, wiary Bogu, ale i wiary, że my mocą Boga wstać możemy do nowego życia. Właśnie Twa wiara i miłość jest jakby wewnętrznym ośrodkiem Twojego czuwania przy nas. Dziękujemy Ci za to i z Tobą, Matko, uwielbiamy Boga, źródło naszego życia i mocy do powstawania z martwych. Takie jest to Twoje wobec nas, Maryjo, codzienne jestem, pamiętam, czuwam. Choć nieudolnie, to z dziecięcą ufnością nie tak doskonale jak Ty wobec nas, ale i my z serca wobec Ciebie wypowiadamy tutaj co wieczór w tej kaplicy, ale i w naszych domach, świątyniach, kaplicach. Jestem, pamiętam, czuwam. Śpiewamy codziennie apel, pamiętając, że te trzy słowa, które są jak zobowiązanie miłości, które chcemy wypełniać, Ty realizujesz wobec nas z wzorczą dla nas wiarą i miłością. I za to dziś chcemy Ci z miłością i wiarą, Maryjo, podziękować i oddać się w Twoją opiekę. Twej modlitwie, Bogurodzico, i Twemu wstawiennictwu polecamy cały Kościół Święty, papieża Franciszka, episkopat Polski, nasz pauliński zakon, ojców i braci. Przyjmij, prosimy, Matko, wszystkie intencje zapisane w Księdze Modlitwy Apelowej. Prosimy w intencji dobrodziejów i ofiarodawców Twego jasnogórskiego sanktuarium. Modlimy się o zdrowie dla ciężko chorej Zofii. Prosimy za Faustynę, za wszystkich, którzy nas o modlitwę prosili. W opiekę Twoją, Maryjo, oddajemy nasze rodziny, najbliższych, parafie, w sposób szczególny parafię pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli w miejscowości Wyskoć w archidiecezji poznańskiej, którą nawiedzasz w kopii jasnogórskiego wizerunku. Dziś w modlitwie pamiętamy przy Tobie, Bogurodzico, o świętym pamięci Romualdzie Lipko, znakomitym muzyku, kompozytorze. Jego pogrzeb dziś odbył się w Lublinie. Dziękujemy Bogu za jego życie, talent i za to, że jako człowiek, jako artysta w swoim życiu kierował się chrześcijańskimi wartościami, czego wyraz dawał przyjeżdżając, pielgrzymując także tu na Jasną Górę wraz z żoną. Dziękujemy za jego wiarę i za jego klasę. Wypraszaj mu, Maryjo, radość nieba i umocnienie dla małżonki najbliższych.
W Twoją opiekę oddajemy Ci, Matko, Irenę i Jana Szymczak z Radomska, którzy jutro przeżywać będą sześćdziesiątą piątą rocznicę sakramentu małżeństwa. Modlimy się za nich, za ich całą rodzinę. Polecamy Ci, Matko, pielgrzymów z Tychów, którzy modlą się dziś z nami w czasie apelu tutaj w kaplicy, a także alumnów Wyższego Seminarium Duchownego Księży Chrystusowców z Poznania. Prosimy za wszystkich naszych rodaków w kraju, za granicą, którzy łączą się z nami dzięki telewizji Trwam, wszystkim rozgłośniom radiowym i przez internet. Rozważamy tajemnicę Twego ukoronowania, Maryjo, na Królową Nieba i Ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, w niebie, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuszczamy naszym winowajcom. W pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Teraz i zawsze, i na wieki wieków. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, prowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Całą wspólnotę Kościoła oddajmy w obronę świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Księży biskupów, którzy modlą się z nami w czasie apelu, prosimy o dar Bożego błogosławieństwa.
Otrzymaliśmy dzisiaj dar w postaci encykliki, przepraszam, adhortacji apostolskiej już piątej Ojca Świętego Franciszka na temat Amazonii. I dziękujemy za decyzje, które tam w niej są zawarte, które rozpraszają i zwyciężają wszelkie sensacje medialne, między innymi na temat święcenia żonatych mężczyzn czy celibatu. Dlatego prosimy Maryję o pierwszeństwo ekologii ducha, a wtedy wszelkie inne ekologii, ekologie i ekologizmy zostaną na właściwym sobie miejscu. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Bóg zapłać za wspólną modlitwę apelem jasnogórskim. Jak każdego dnia transmitujemy ją z kaplicy Cudownego Obrazu Matki Bożej Królowej Polski na Jasnej Górze. I w tej szczególnej godzinie apelowej te wszystkie nasze intencje składamy wspólnie przed obliczem tej, która jest królową naszej ojczyzny, naszą królową. Zapraszamy Was, drodzy, do pozostania wraz z nami. Już za chwilę na antenie telewizji Trwam serwis informacyjny. Z kolei na antenie Radia Maryja o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści czas rozmów niedokończonych. Życząc błogosławionego czasu, zapraszamy, drodzy, bądźcie z nami.
Szczęść Boże, Ewelina Wiśniewska, witam naszych rodaków mieszkających poza granicami ojczyzny i zapraszam na informacje dnia. Smutek oznacza wewnętrzny ból, który otwiera na autentyczną relację z Jezusem i drugim człowiekiem, mówił Ojciec Święty podczas dzisiejszej audiencji w Watykanie. Papież Franciszek nawiązał do drugiego z ośmiu błogosławieństw. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni.
Smutek w Piśmie Świętym może mieć dwa aspekty. Pierwszy może dotyczyć czyjejś śmierci lub cierpienia, tłumaczył Ojciec Święty.
Il lutto, per esempio, è una strada amara,
Smutek jest drogą gorzką, ale może być użyteczny, by otworzyć oczy na życie oraz na świętą i niezastępowalną wartość każdej osoby, a wtedy zdajemy sobie sprawę, jak krótki jest czas.
ma può essere utile per aprire gli occhi sulla vita e sul valore sacro e insostituibile di ogni persona,
W Piśmie Świętym smutek przejawia się także z powodu grzechu, popełnionego zła, pominiętego dobra i zdrady w relacji z Bogiem.
per non aver amato, che sgorga dall'avere a cuore la vita altrui.
Jest to płacz ze względu na brak miłości, który wypływa z tego, że zależy nam na życiu innych.
Qui si piange perché non si corrisponde al Signore che ci vuole tanto bene e ci rattrista il
Tutaj płaczemy, ponieważ nie odpowiadamy Panu, który nas tak bardzo miłuje i zasmuca nas myśl o dobru, którego nie uczyniliśmy.
W słowach skierowanych do Polaków Ojciec Święty przypomniał, że wczoraj obchodziliśmy Światowy Dzień Chorego.
A causa della malattia sono tanti nella nostra società, nel mondo e nelle nostre famiglie i sofferenti.
Wielu jest cierpiących z powodu choroby w naszych rodzinach, w naszym społeczeństwie i na świecie. Niech Pan da im siły, cierpliwość i łaskę uzdrowienia, a my zawsze pamiętajmy o nich i towarzyszmy im z modlitwą, z bliskością i konkretnymi gestami współczującej i czułej miłości.
Il Signore dia la forza, la pazienza e la grazia di guarigione. E noi ricordiamoci sempre di loro e accompagniamoli con la preghiera.
Papież modlił się też z wiernymi za pogrążoną w wojnie Syrię i za mieszkańców Chin zmagających się z epidemią koronawirusa.
W siedzibie Konferencji Episkopatu Polski miała dziś miejsce prezentacja adhortacji Ojca Świętego Franciszka Querida Amazonia, umiłowana Amazonia. Querida Amazonia, umiłowana Amazonia to piąta adhortacja apostolska papieża Franciszka.
Głoszona adhortacja papieża Franciszka posynodalna, na którą czekaliśmy kilka miesięcy i dzisiaj jest ten dzień, kiedy ona jest prezentowana, tak jak dzisiaj w tym miejscu, w wielu miejscach na świecie, w całym Kościele katolickim, poczynając od Watykanu.
Dokument napisany jest poetyckim językiem. Ojciec Święty odwołuje się do wielu problemów, z którymi zmaga się Amazonia. Dotyczą one